Witam w drugiej części programu i kontynuujemy temat. A temat to jest, czym kierować się, zmieniając świat. Oto kolejna zależność. W poprzedniej części mówiłam o przyczynach zła panującego w naszej cywilizacji. Nie do końca tego zła zależnego od ludzi. Ale są też przyczyny zależne od samych ludzi, których usprawiedliwić się nie da działaniem okupantów ani poziomem świadomości. No, chyba że przyjmiemy za fakt to, że ludzie są tylko biorobotami i tylko i wyłącznie wykonują zadany program. Ale aż tak nisko nie oceniałabym ludzkości. Są również ludzie, którzy mają jakąś świadomość i powinni robić z niej użytek. Tymczasem dopuścili się do skrajnych wypaczeń przeciwko prawom naturalnym. Mam tu na myśli prawa rządzące przestrzenią, wręcz prawa fizyki. Nie mam tu bynajmniej na uwadze tylko niszczenia przyrody, chociaż to też, tylko chcę potraktować temat dużo szerzej, bo niszczenie przyrody to jest tylko skutek tej postawy. Ludzie sprzeniewierzyli się własnemu człowieczeństwu przez zaniechanie działania i poddali się okupantowi, rezygnując z własnej godności, wolności i prawa do rozwoju. Dlaczego to zrobili i robią nadal? Z zachłanności na dobra materialne, ze strachu, że stracą te dobra, że lubią żyć w iluzji, bo jest ona wygodna i przyjemna. Iluzja jest alibi dla obojętności, lenistwa i strachu. Wygodnie było wierzyć zamiast zdobywać wiedzę, bo wiara odsuwa konieczność działania i wysiłku. Wygodnie było bujać w obłokach nadziei, że się samo naprawi albo zrobią to inni. Realizm był niekomfortowy. To już jest, że tak powiem, nasza wina, czyli ludzkości, że miliardy nie potrafią się przeciwstawić garstce władców. Bo co, bo władcy mają armię i broń? A kto to jest ta armia i kto obsługuje tą broń? Przecież też ludzie. Dlaczego zakłada się, że wykonają rozkazy? Jeśli wykonają, to jak będzie to o nich świadczyło? Pewnie nawet jest wielu, którzy są gotowi do zdetronizowania tych władców, nawet usiłują to zrobić. Ale robią to nieskutecznie, bo na przykład się boją, nie potrafią się zorganizować i współpracować, a przede wszystkim nie wiedzą, jak to zrobić.
Ludzie byli naiwni, bo chcieli być naiwni. Naiwność to bardzo wygodna wymówka chroniąca przed reakcją na zło. Naiwność objawia się m.in. w tym, że wygodniej jest mieć nadzieję, że wszystko dobrze się skończy bez naszego udziału. Nie potrzeba reagować. Są tacy, co zadbają o to, żeby było dobrze. Reszta to dobro chętnie skonsumuje. Ci, co mają dbać o nasze dobro, to ci, co zostali przez nas wybrani w demokratycznych wyborach. Przecież nasi przedstawiciele nie mogą nas krzywdzić. Skąd się wzięło takie przekonanie, że oni nas nie mogą krzywdzić? Nigdy nie było tak, że władza dbała o lud. Władza zawsze dba o swoją władzę. Wygodniej jest wierzyć, że można scedować obowiązki dbania o interesy ludu na władzę. Ale taka jest właściwość człowieka, a właściwie istoty na niskim poziomie świadomości, że trzeba ją wyręczać z podejmowania decyzji, bo sama nie jest kompetentna do decydowania. I to jest fakt. Ludzie na niskim poziomie świadomości nie mają kompetencji, żeby decydować o sprawach globalnych. Tutaj jest niby sprzeczność, bo z jednej strony powiedziałam, że naiwność i obojętność jest grzechem ludzkości, a z drugiej strony mówię, że większość ludzkości nie ma kompetencji do podejmowania decyzji, więc ich podejmować nie powinna i nie powinna się wtrącać do rządzenia. W tej sprzeczności kryje się potężna prawda o działaniu świata. Mianowicie, ludzie są na różnych, bardzo różniących się od siebie poziomach świadomości. Poziomy te z kolei wynikają z fraktalnej konstrukcji wszechświata. Nie ma niczego, co nie byłoby fraktalem. Fraktal ma swoje poziomy, które zawierają się jedne w drugich. Wobec tego istota składająca się z większej ilości fraktali niż inna istota będzie miała większą świadomość. Wzrasta bowiem jej zasięg. Z większego obszaru wszechświata czerpie dane. Ta większa świadomość to nie tylko wiedza akademicka, dzięki której człowiekowi wydaje się, że jest świadomy i ma wiedzę na temat jak działa świat. To nie to. Poziom świadomości to jest poziom bycia w wiedzy wszechświata. To dość niejasne pojęcie, ale je spróbuję przybliżyć.
Objawem tej wiedzy jest mądrość w odróżnieniu od inteligencji, wiedzy akademickiej i umiejętności. To, że ktoś ma kilka fakultetów i zna kilka języków, nie świadczy w żadnym wypadku o jego mądrości. To już chyba zauważyliśmy. Szczególnie teraz. Mądrość jednak nie wyklucza posiadania tych atrybutów oczywiście. Ale samo ich posiadanie nie gwarantuje mądrości. Wysoki poziom natomiast gwarantuje również wysoki poziom moralności. A to dlatego, że na tych wysokich poziomach fraktalnych nie ma już niskich wibracji, które objawiają się wielkim egoizmem, pociągającym za sobą mnóstwo zgubnych skutków. O tych wibracjach mówiłam w poprzednim filmie. Chociażby skutków dotyczących władzy, o których też mówiłam wcześniej. Na wysokim poziomie świadomości, jeszcze raz zaznaczam, że mówię o autentycznym poziomie. Mówię o mędrcu, a nie o mądrali. Więc na tym wysokim poziomie świadomości jest inny sposób myślenia. Człowiek jest niejako odczłowieczony, ale nie w sensie tym negatywnym, jako jakiś tam psychopata, tylko w sensie pozytywnym, ponieważ nie ma w sobie człowieczych przypadłości, które pchają go do czynów niegodnych. Będzie kierował się najwyższym dobrem, bo tylko to ma w sobie. Taka jest jego konstrukcja. I nie ma sprzeczności pomiędzy dobrem najwyższym a jego dobrem własnym, bo właśnie to jest jego konstrukcja. I jest jeszcze jedna właściwość świadomości, o której chcę teraz powiedzieć. Istota na niższym poziomie nie jest w stanie ocenić ani nawet zauważyć wyższego poziomu. To jest bardzo istotna właściwość, którą należy uwzględnić przy ustalaniu systemu cywilizacji. Szczególnie o ustrój cywilizacji, ustrój społeczno-polityczny. Ludzie uważają, że jedynym dopuszczalnym systemem jest demokracja. Nie wolno nawet pomyśleć, że może być inaczej. Ja tu się teraz bardzo narażam na dezaprobatę, nie uważając demokracji za dobry ustrój. Demokracja, tak jak ją teraz rozumiemy, to niestety, ale nie jest dobry system, bo w nim niska świadomość ma wybierać władzę. Większość ludzi reprezentuje właśnie niską świadomość. Ta masa o niskiej świadomości, która nie ma kompetencji do decydowania o ważnych dla ogółu sprawach, będzie wybierała według swoich kryteriów, czyli kryteriów niskiego poziomu.
To i tak jest bardzo pozytywna ocena tego systemu wyboru, bo tak naprawdę niski poziom niczego nie wybiera, tylko odtwarza program, który jest mu wgrany. Czyli mówiąc prosto, łatwo tłum zmanipulować tak, ażeby wybierał według żądania aktualnej władzy. Nie na darmo władza bez przerwy podkreśla znaczenie demokracji. Im większe masy niskiej świadomości pójdą do wyborów, tym większa gwarancja, że wypadnie z góry zaprogramowany wynik, bo zaprogramowane masy zagłosują tak, jak się im każe. Poza tym myślenie, że są różne siły we władzy, chcące różnych rzeczy, jest naiwnością. Wszystkie partie i wszyscy widoczni przywódcy mają jednego szefa, niewidocznego. A walka polityczna jest tylko grą i iście teatralnym przedstawieniem. Także demokracji tak czy owak nie ma. Teraz mamy niesamowity obraz tego, jak wygląda rozsądek narodu i jak wygląda demokracja, w cudzysłowie demokracja. Na podstawie tego, co się teraz dzieje. Widzimy, jak narody dają się nabrać na proste kłamstwa, jak nie mają możliwości oceny, jak mało mają mądrości, jak dają się wodzić za nos i sterować, jak nie przeciwstawiają się manipulacji, jacy są bierni i wystraszeni, jak łatwo dają sobie odebrać godność, wolność, a nawet życie. Przyznam, że jest to przykry widok. Ja osobiście długo nie mogłam się z tym pogodzić. Pomimo że i tak nie miałam entuzjastycznej opinii o poziomie ludzi, to patrząc na to, co teraz ludzie zaprezentowali, jestem zażenowana. To nam pokazuje, do czego prowadzi tak zwana demokracja i powinniśmy to wreszcie dostrzec i wyjść z tego zgubnego zaprogramowania właśnie na demokrację. Tak pojęta demokracja, czyli każdy ma takie same prawo wpływu na świat poprzez swoje wybory, czyli 1 do 1, to jest, no powiedziałabym, katastrofa. Jeśli mądry ma tyle samo wpływu, co głupi, jest to sprzeczne z prawem natury. W naturze jest tak, że niskie fraktale zależą od wyższego fraktala. To z wyższych fraktali pochodzi program na niższe. A zasadą demokracji jest to, że ta prawidłowość jest odwrócona.
Jeśli przyjmiemy, że będziemy kierowali się hierarchią fraktalną, to nie ma obaw, że grozi dyktatura, a niższe poziomy nie mają nic do powiedzenia. Po pierwsze, to co już mówiłam, że wyższy poziom gwarantuje moralność i sprawiedliwość, ale to nie wszystko. Natura jest tak urządzona, że niskie poziomy wtórnie przeprogramowują wyższe, a te wyższe nie mają nic przeciwko temu, jeżeli program będzie zgodny z dobrem najwyższym, czyli z ogólnym programem dla wszechświata. Programem rozwoju przestrzeni i rozwoju świadomości. W hiperfizyce jest to dokładnie wyjaśnione. Wybaczcie, że teraz tego nie przedstawię, bo jest to wynik hiperfizyki i wyjaśnienie, skąd się to wzięło, wymagałoby co najmniej 15 godzin wykładów. Także ewentualnie zapraszam na wykłady z hiperfizyki. Także demokracja jest niezgodna z naturą, a przez to również niemożliwa. O tym teraz dobitnie się przekonujemy. Następnym elementem, który należy koniecznie wziąć pod uwagę, tworząc system, jest podstawowe prawo przestrzeni, to jest pojemność przestrzeni, prawo mówiące o pojemności przestrzeni. Niedorzeczne jest myślenie, że w przestrzeń można pchać ile się chce. To prawo ograniczonej pojemności widać przecież na każdym kroku, a jednak nie bierze się go pod uwagę, ustalając prawa cywilizacyjne. Zakłada się nieustanny i nieskończony wzrost wszystkiego, na przykład wzrost gospodarczy i wzrost liczebności populacji. Jednym z podstawowych praw musi być świadome kierowanie wielkością populacji, bo również od wielkości populacji zależy wzrost gospodarczy. Nie braliśmy tego pod uwagę i teraz mamy efekt w postaci kroczącej depopulacji. To, co teraz się dzieje, to jest po prostu depopulacja, która jest wynikiem przeciążenia przestrzeni. Nasi wykładowcy hiperfizyki mówili 10 lat temu, że pojemność przestrzeni na ilość ludzi przy tym poziomie świadomości to jest 7 miliardów. Po przekroczeniu tej ilości zacznie się zapadanie przestrzeni i naturalna depopulacja. Będzie się ona realizowała różnymi metodami. Nie są to przyjemne metody dla ludzi. W tej chwili jest już chyba około 8 miliardów. No i zaczęło się. Depopulacja jest w toku. Pomaga jej się metodami sztucznymi. Jest ona wywołana wiadomo czym, ale gdyby nie to, to cała cywilizacja zapadłaby się. To nieuniknione i już nie jeden raz miało to miejsce.
W tej chwili z koniecznością depopulacji zgadza się mnóstwo ludzi. Są też tacy, pewnie są oni w większości i pewnie są to ci, co jej będą podlegali. Tacy, którzy właśnie nie zgadzają się z stwierdzeniem, że należy ich usunąć z powierzchni Ziemi. No, nie dziwię się im, że mają takie zdanie. A jako argument podają, że Ziemia może wyżywić 10 miliardów. Ale co to za argument? Po pierwsze, życie nie polega tylko na jedzeniu. Potrzebne są jeszcze inne dobra, których nie wystarczy, bo kończą się zasoby, chociażby wody. Nie pomoże tu technologia, bo każda technologia też ma swoje granice. W dodatku te 10 miliardów zostanie i tak osiągniętych za kilka lat, a właściwie zostałoby osiągniętych za kilka lat. I co wtedy? Ponadto każdy wie, że może być albo jakość, albo ilość. Jak byśmy chcieli, żeby było? Wysoka jakość ludzi czy niska jakość ludzi? W jakiej sytuacji będziemy cywilizacją satysfakcjonującą nas? Z niską czy z wysoką jakością ludzi? Wysoka jakość to wysoki poziom świadomości, który zajmuje dużo miejsca w przestrzeni. Mówiąc językiem informatycznym, jest informacyjnie ciężki, więc wypełnia pojemność informacyjną przestrzeni. Człowiek z wysokim poziomem świadomości może być odpowiednikiem setek, a nawet tysięcy ludzi z niskim poziomem. W tej chwili Ziemia wchodzi w inny rejon kosmosu niż była do tej pory. Będą i już są inne wymagania w stosunku do istot tu żyjących. Jest podnoszona poprzeczka wymagań. To jest proces całkowicie naturalny i nikt z żyjących tego nie zmieni. Jest powiedzenie, nie odwrócisz kijem Wisły. Próba przeciwstawienia się temu byłaby próbą odwrócenia właśnie kijem Wisły. To niemożliwe. Mówiąc starym językiem z przeszłego świata, to jest decyzja Boga i nam nic do tego. Takie sytuacje są właściwością wszechświata i wszyscy muszą się z tym pogodzić. Tylko że możemy płynnie się w zmiany wpasować i nie pozwolić, żeby porządek robiły prawa fizyki. Jak one się tym zajmą, to nie ma zmiłuj. W pewnym sensie, jako cywilizacja straciliśmy już szansę na całkowicie płynne przejście do nowej rzeczywistości, dlatego że światem rządzili złoczyńcy, którym zależało na władzy i luszu. A myśmy się tym złoczyńcom nie przeciwstawili. W porę.
No bo na przykład, po co było stymulowanie rozmnażania? Po co zakazy aborcji i wprogramowywanie przekonań o konieczności posiadania najlepiej dużej rodziny? Po co nagrody za rodzenie dzieci? Bo nie będzie miał kto pracować na emerytury? Taki podawano argument. Cóż za idiotyczny właśnie argument. Teraz potwierdziły się prawa przyrody i już widać, że emerytur mnóstwo ludzi nie doczeka. I po co było to głupie uzasadnienie? Gdyby cywilizacja zarządzana była z wysokiego poziomu świadomości, to z radością czekalibyśmy teraz na rewolucyjne zmiany. Ale było jak było i jest jak jest. I to teraz musimy się poddać nieubłagalnym prawom natury. Kiedy jednak to już zostanie dokonane, nie usiłujmy powtarzać tych samych błędów. Nie pozwoli na to przestrzeń z nowymi treściami zresztą. Będzie tak długo wykonywać selekcję i tak nas cisnąć, aż wyciśnie z nas nowe rozwiązania. Postąpmy więc mądrze i współpracujmy z przestrzenią zamiast z nią walczyć, bo i tak nie wygramy tej walki. Dziękuję.